Kochani, jest ciężko. Tak w ogóle witam was. Ale jest ciężko. Mamy za trzynaście minut boarding. Ale idziemy i kupiłam ostatnie moje, ale nie mam wody. Ale wiadomo, że moje imperium jest ważniejsze od wody. O, bo ja poszłam do złego. Trzykrotnie przejechały moje bagaże przez security check. Mnie wzięli na ten wyrywkowego, czy przypadkiem nie mam narkotyków. Była przednia zabawa, ale też zdążyłam psiknąć się perfumką, żeby nie śmierdzieć. Idę. Nie przyczepili się do mojego plecaka. To jest pozytywnym doświadczeniem. I chyba mamy rękaw luksusowo. Jest, wszystko mi leci. Ja przepraszam za jakość tego początku, ale jestem w delikatnym biegu. I jest rano, a ja mało spałam. Wybaczycie mi, mam nadzieję, ponieważ wszyscy mnie kochacie. Jestem w Frankfurcie. Patrzcie, jak przyjemnie. Tam, A trzynaście wysiadałam z samolotu, a muszę iść do Z. I przespałam dawanie wody. Bardzo chce mi się pić. Idę na samolot. Złamały się już dwa kółka w mojej walizce. Nie jeździ. Lecimy. Piekło. Przepraszam bardzo, ale że nie ma rękawa dla mnie? Czy to jest jakiś żart? Gdzie jest styl, smak i sekret? Nie ma. Autobus! Wiozą nas na jakiś Cypr. Nie mam pojęcia, gdzie nas. Jedziemy już jakieś pięć minut autobusem. Gdzie mój rękaw? Kochani, luksus miejsca. Tyle miejsca. Tutaj proszę bardzo, okienko, okienko. Tutaj tyle miejsca. Tam tak, kocyk. Ten co zawsze jeszcze śmierdzi ozonowaniem, ale jakaś taka poduszka luksusowa z czyimś włosem. Smacznie. Nowo tu. Proszę dzieci, wasze paczki jadą. Boli mnie gardło od klimy. Tak potężnie. Znaczy nie potężnie, ale dosyć mocno. I wciąż czekamy, aż będziemy mogli lecieć.
Jest już piąta godzina podróży, a nie dostaliśmy nic do jedzenia oprócz krakersików i wody. Ja się nie wiem, może ja przespałam, ale no chyba by mnie obudzili na jedzenie. Więc... no nie wiem. Od klimatyzacji mam strasznie suche gardło. Mam powiększone węzły chłonne. Umieram. A oprócz tego mam dwa kocyki, bo mi było zimno. I pokazuje, że jeszcze cztery tysiące sto kilometrów. No, jesteśmy już za połową. Fiu, fiu. Chcę lunchik. I ani razu nie słyszałam, żeby ktoś chodził z piciem. Ani razu. Się no musieli chodzić pewnie z raz, ale może spałam, ale co, co to ma znaczyć? Czemu nie dostałam coli, wody, takiej nalewanej? Chcę cola albo Sprite'a. Kochani, cola. Batonik. Niemiecka jakaś. Ale wreszcie coś dostaliśmy. To jest wygazowane. Chcę powiedzieć, że samolot jest na razie najładniejszym, jakim leciałam. Ale kurde bele. Wygazowana cola. I to dopiero pierwszy raz. Mam trochę większe oczekiwania. Pozdrawiam Was serdecznie z kibelka. Czuję się dosyć fatalnie. Czuję się choro. Tak zimno. Ale jest mi tak wewnętrznie zimno. Powiększenie. I jedzenie będzie dopiero przed samym lądowaniem. Zostało jeszcze dużo czasu. A ja teraz kończę oglądać Challengersów. Czy polecam? Nie. Ale no cóż. Idę zaraz spać. Mam dość. Poprosiłam o herbatkę, bo powiedziałam, że się źle czuję. Pani mi jeszcze zaoferowała całe miejsce leżące, więc zaraz sobie tam pójdę. Są trzy wolne miejsca i będę leżeć, a ja teraz piję gorącą czarną herbatę. Pozdrawiam. Wreszcie jest. O, to i one. Wegetariańskie, tajlandzkie curry, coś takiego. To jest ostre. Ale jest to jogurcik wiśniowy. Jest bardzo dobry.
To im wyszło. Mało co im wyszło. Jeszcze klatka. Zostało sześć minut lotu. Troszkę mam ochotę zrobić kupkę w majtki. Troszkę mam ochotę nie wysiadać z tego samolotu. Ale no cóż. Witamy w Austin, kochani. Czekam teraz na rozmowę z panem strażnikiem, ale idzie to dosyć płynnie. I mam tak ciężką walizkę, że nie jestem w stanie jej pchać, więc muszę ją tak przetoczać po prostu ledwo to całym moim ciałem. Chyba nie można tu zbytnio nagrywać, więc ograniczę się do mojej wspaniałej twarzy. Kochani, nie chcą mnie wpuścić. Każą mi czekać w jakimś pomieszczeniu. Jestem tu ja i jakieś dwie inne osoby. No nie jadę, wracam, wracam do Polski. Witam Was, kochani, w Ameryce już poprawnie. Wczoraj, no cóż, wczoraj padłam, byłam okropnie zmęczona, więc wam nic nie nagrałam. Jest tylko jedno okno i są ciemne ściany, więc dosyć ciemno. Tu jeszcze moja walizka, tu garderoba, telewizor i moje łóżeczko. Jest trochę jeszcze tutaj syf, ale to dlatego, że wczoraj nie miałam do końca możliwości, chęci, ani nic, żeby to ogarnąć. Dostałam tutaj od Diny bidon. Tak, jest bardzo fajny. Szkoda, że nie ma słomki, ale jest bardzo fajny. Mam jakieś leki na, mm, na ból gardła i ja myślałam, że jest psik, więc ja go psiknęłam i normalnie go połknęłam. Okazuje się, że to ma się psiknąć, wypłukać gardło i wypluć. Ale żyję, więc chyba jest dobrze. Jakieś cztery godziny jedziemy nad jakiś domek nad jeziorem. A więc tak, ym, ja wam opowiem, jaka tu tragedia, taka drama. No bo ja zamówiłam sobie aparat do Ameryki. Obiektyw miał przyjść w następnym tygodniu, a aparat miał przyjść w tym tygodniu od siódmego do dziewiątego. Więc oczywiście aparat przyszedł dokładnie w dniu i w godzinie, kiedy ja przyjechałam, więc nie było nikogo w domu. A obiektyw okazuje się, że ma przyjść dzisiaj, więc oby przyszedł do czternastej, bo potem znowu nic z tego nie będzie. Moi drodzy, bo Na razie no jest tutaj trochę niezręcznie z Diną, więc nie chcę nagrywać na przykład będąc obok niej. Jakby, rozumiecie widzowie, potrzebuję trochę czasu, żeby się oswoić. Dlatego muszę wam powiedzieć, co jadłam na śniadanie. A było to takie rozmrażane naleśniczki. One były jak kulka, taki, wiecie, no kulka, trzy D kulka. I jadłam je z syropem klonowym, jadłam je na papierowym talerzu. Było to tak słodkie, że chciało mi się żygać już po chwili. Ale zjadłam, żeby no nie umrzeć z głodu. I tak pozdrawiam. Moi drodzy kochani, przyszła do mnie paczka z Ameryki od cioci. Nie żartuję, po prostu paczka z Ameryki. I po pierwsze, jest to droga rzecz, więc miała być wymagany podpis. I co? Mieli w to w głębokim poważaniu i nie, po prostu zostawili tę paczkę. Ale moi drodzy, to jest właśnie specjalnie dla Was zostało zakupione. To jest jedna z dwóch części, ale zobaczcie, co się domyślicie. Specjalnie dla Was z myślą o lepszej jakości na tym kanale. A ja wiem, że każdy kocha unboxingi, więc zrobimy to. Trochę ciężko w takiej pozycji, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Wow. Bardzo bezpiecznie zapakowane, kochamy Amerykę. Moi drodzy, brudne pudełko, gorące. Pozdrawiam. Nie wiem, jeszcze wam otworzę tutaj. Jezu, jaki tu jest kurz. Obiektyw! Droga zabawka. Wiecie co? Przepraszam, że jest ciemno. Przepraszam, ale już mi się nie chce zapalać światło. Jem sobie talarki. Lajkonik. Kraków. Kraków. I czuję, czuję tą polskość. Naprawdę. Czuję, czuję się, jakbym była w domu. Witam Was ja, moją miotłą. Jesteśmy w domku nad jeziorem, który nie jest nad jeziorem, bo do jeziora trzeba jechać autem. Um, I jestem w spacerze z miotłą, ponieważ podobno jest dużo węży, więc żebym jak coś mogła się ochronić tą wspaniałą miotłą. I no cóż, na razie wrażenia nie są jakieś bardzo pozytywne. Nie będę tutaj wchodzić w szczegóły, ponieważ uważam, że nie powinnam. Ale no tak, powiedzmy, że jest dosyć dziwnie. I chyba na tyle, na tym na razie poprzestanę. Nie wiem, czy... Nie, nie wiem, co mogę wam więcej powiedzieć. Podobno jak się nie ma nic dobrego do powiedzenia, to lepiej nic nie mówić. Witam was na moim ranczu, kochani. Wiejskie życie w prawdziwym życiu.
Witam serdecznie. <clears throat> Jest kolejny dzień. Nie wzięłam żadnego statywu z sobą z domku. W sensie wzięłam, ale nie z tego domku, co powinnam. I teraz muszę tak po prostu trzymać tą rękę, już mnie boli. A nagrywam trzy sekundy. No cóż. Eee, jest kolejny dzień. Byliśmy nad jeziorem. No tak bym powiedziała amerykańsko, typu podjeżdżają auta pod samą wodę i tam muzyka leci na całego, te auta są włączone, śmierdzą na maksa. Tam taka woda, będzie takie po prostu, takie, ta woda jest wrząca. Oni tam siedzieli w takiej gorącej wodzie, tam, ja nie wiem, jaki jest sens siedzenia w wodzie, która jakby nie, nie ochładza cię, no ale okej, you do you. No i teraz wróciłam, bo jest jakieś trzydzieści siedem stopni, pięć, siedem, coś takiego. No to trochę dużo. I więc jest ciepło. I teraz sobie siedzę na łóżku i nic nie robię i jest super. Mój pierwszy posiłek przyrządzany tutaj. To są radioaktywne jajka. Przy okazji nie ma diny. Mogę wam pokazać, jak to jest. I nie wiem, czy mnie teraz widać. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja tylko próbuję zrobić jajko. Mam. Nie wiem, czy mogę użyć, ale to jest przeterminowane ponad rok. No i ser. To się chyba nie przeterminuje. Na bogato. Papierowy talerz. Przeterminowane. Awokado i jajka. Wejście do domu. I są długie schody. O, jak to jest ciepło. Tam na dole to jest lodówka. A to jest jeszcze, po pokoju widzieliście, ale tu jest jeszcze taki hol. <laughs> Witamy w kolejnym wspaniałym dniu. To już piąty dzień. Mamy jedzenie, mamy picie. Teraz kolejny unboxing dla was. Bo ja jestem, ja dbam o... Take these hands. Dbam o was.
Allez, allez, vamos.
Ale, ale.
Było dużo problemów.
You don't understand?
No.
Proszę bardzo, otwieramy.
We have so we can get through.
Yes.
You can you you could join the yearbook.
The yearbook?
Yearbook. What's that?
Te jakieś rzeczy do czyszczenia.
Tichana.
Czyszczenie.
Ashtanishtu, Aish, Ish, La, Ishtun. Okay.
To, to nie wiem, co jest, szczerze powiedziawszy. Karta pamięci.
Dużo pieniędzy.
I cannot like
Dużo pieniędzy, kochani.
Là, on a un petit produit. Euh, cleaning liquid.
cleaning,
This is for makeup.
Ja was uczę francuskiego.
makeup,
Bonjour, je m'appelle Manon.
Yeah, that's right.
J'habite à Paris, j'ai dix-huit ans et j'adore les pâtes.
Uczy was francuskiego, nie ma za co, dziękujcie. Proszę bardzo.
And <laughs>
like your school.
Okej, smyczka, kabelek, bateria.
oui, oui, oui. You you have to buy that on internet.
Moi drodzy.
But like I will use it for like the whole year, so.
Best product in the world.
Exactly.
Oh no.
W tym momencie chcielibyśmy podziękować sponsorom tego sprzętu. Dziękujemy mojej rodzinie.
It means thank
Dziękuję.
Thank you.
you.
Thank you.
Thank you. Now we will have good Instagram photos.
Exactly.
<laughs> Thank you, family.
Thank you, family. Thank you, friends of Zuzia.
Best gift ever.
Oszukali nas.
Oszukali nas.
Mhm.
Oszukali nas.
Bo jest wyładowane, trzeba naładować.
What a watch.
That means like when it like goes.
Moi drodzy, naszła pomyłka. Nie miało być dodatkowej baterii. To po prostu nieumiejętność czytania. Ale ta torba jest dosyć fatalna. Trzeba będzie niestety zainwestować w nową. Bo co mam chodzić z taką torbą do takiego małego aparatu? No, niestety obawiam się, że nie. No cóż, trzeba będzie zamówić nową. Ale tak, z tego miejsca oficjalnie chciałabym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego. Dziękuję. Zobaczycie za niedługo jeszcze na aparat. Musicie podładować. Pierwsze nagranie z tą oto kamerą. Witam Was serdecznie. Działa. Jest. Mam nadzieję, że wszystko że ogarnę, bo ona jest dosyć skomplikowana. Witam. Nie mam pojęcia jeszcze, jak to wyjdzie. Jest ciemno. Jest strasznie ciemno. Muszę poczekać, aż będzie jaśniej, żeby nagrywać na tym. Jak patrzę do góry, to przepraszam, ale tam się pokazuje. I nie mogę wyjść z podziwu, jak świetnie wyglądam. Mam nadzieję, że jest dobra jakość. To jest trochę ciężkie do trzymania jedną ręką. Muszę się tego nauczyć. Moi drodzy, kolejny dzień, kolejna ja. W samych ubraniach co wczoraj, ale nikt tego nie wie. Pierwszy dzień szkoły. Zapomniałam prawie wam nagrać, ale Bara mi przypomniała. Dziękujemy, Bara. Zesram się zaraz.
We're gonna shit our pants.
Dobry den, dobry den, no, no, no dobry den.
Posieram
Means you are going to your first.
Pierwszy dzień szkoły za nami. Nic w sumie prawie nie nagrałam, bo nie było czasu, nie było chęci, nie było niczego. Był tylko pośpiech. Głowa mnie nawalała, więc poszłam spać. I teraz znowu zaraz pójdę spać. I będzie kolejny dzień w szkole. Kiedyś wam nagram coś więcej, ale na razie jest trochę niezręcznie. Jakby nikogo nie znam i jest dziwnie. Nie wiem, co się dzieje. To jest chyba jedyny moment, kiedy mogę wam coś nagrać. Tam mam study hall, czyli Dena. To moja przepustka, żeby iść do kibelka. I tak, to jest szkoła. Tu się przychodzi pomiędzy wieloma budynkami. I teraz nawet nie mogę wejść do tego kibla. Bo te wszystkie drzwi są zamykane na czas lekcji. Jestem w kibelku. Doszłam. Nie wiem, czy wam pokazałam to dokładnie. Proszę. Kibel. Bardzo ciekawy. Każdy wygląda dokładnie identycznie. Tak identycznie, identycznie. Mam bluzę, bo jest zimno w tych budynkach. Jakby tu jest teraz ciepło, ale w tym, gdzie mam ten study hall, to jest zimno. A teraz utknęłam przed klasą. Jakby są tak, to jest takie kontenery to są. I te drzwi są tutaj zamknięte. Tam są jeszcze jedne zamknięte drzwi. I utknęłam. Ale brudna kamerka, przepraszam. Moi drodzy, mamy jedzenie. W miarę dobre i ciepłe. Kochani, a to jest piłkarska szatnia. Proszę bardzo. Bo tu jest, tam dalej jest więcej szatni, a to jest tylko piłkarska. Mamy barę. Family.
Chess.
Idziemy do kina, kochani. Będzie tam jedzenie. Będzie kino, będzie jedzenie, na jakiś horror jedziemy. Ciągle zapominam wam nagrywać czegoś. Przepraszam. Kochani, widzieliście kiedyś kino? Widzieliście kiedyś kino z jedzeniem takim? Ze stolikami? Nie? To już widzicie.
Maybe tomorrow.
Jesteśmy w jakiejś okolicy.
I will just
Trzymam bardzo źle ten aparat i jest mi niewygodnie. Właśnie to jest nasz vlog.
Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa.
Nie ma to
Aujourd'hui, on va faire un vlog.
Dneska to je vlog.
nauka, nauka, edukacja
<laughs> Donc
Dneska je vlog z
poprzez moje vlogi.
là, on est
Zachód. Nasza okolica. Powinnam wam coś nagrać, ale robię tylko zdjęcia, bo zapomniałam wam coś nagrywać. Przepraszam.
Um, a więc tak, byliśmy dzisiaj na zakupach do szkoły i ja do szkoły potrzebuję tylko kilka rzeczy. Bara potrzebuje bardzo dużo. Nie wiem, na czym to polega. I tak, ja kupiłam sobie wspaniałe ołówki mechaniczne. Bo oni tutaj, nie wiem, oni wszyscy używają ołówków mechanicznych, więc chcę być jak oni. Kupiłam. Wspaniałe. Um, kupiłam sobie binder. I w sumie nie wiem, czy oni chcą, żebym nosiła do szkoły. Na angielski to potrzebuję, ale chyba jestem zbyt leniwa, żeby jakby nosić to do szkoły. Nie wiem, jak będę musiała, to będę nosiła, ale mam tu jakieś karteczki, mam tu jakieś... To wszystko to jest dokładnie to, co powiedzieli, że ma być pięć podziałek i karteczki i binder. Więc tak, oprócz tego nie pokazywałam tego jeszcze. Proszę bardzo, sam lunchbox jest wspaniały, termiczny z Adidasa. Ja myślę, że to jest klasa. Naprawdę. Oprócz tego ukradłam ze szkoły piłkę. Okej, jest piękna piłka. No. I to z moich zakupów na tyle. Kupiłam jeszcze jakieś jedzenie. I o, kupiłam kłódkę do szatni, bo muszę mieć do swojej szafki kłódkę. Ale oprócz tego, patrzcie, jak wygląda nasza lodówka. Powiedziałabym, że wygląda wspaniale. A więc tak. To pewnie będzie na tyle w tym odcinku. Wczoraj jeszcze było, dzisiaj jest niedziela, osiemnastego sierpnia. Wczoraj byliśmy na takim, są jakieś tam nagrania z tego w tym filmie, na jakimś takim pool party z Dianą, ale nie było to w sumie nic wartego ujęcia. I dzisiaj byliśmy na też takim pool party u koordynatorki z innymi exchange studentami, więc jakby też nie nagrywałam, bo trochę głupio przy ludziach nagrywać. Ale był ładny basen, poznaliśmy kilka ludzi. W sumie jedna dziewczyna wydaje się z Hiszpanii, z Włoch. W miarę spoko. I tak, to chyba na tyle. Ten odcinek dosyć długi, nie miał być taki długi. Miał wyjść po miesiącu, ale wyszedł dwadzieścia kilka minut i nie chcę wam dawać godzinnego odcinka. Więc albo będą odcinki pojawiały się częściej, albo będą nudniejsze. Nie wiem, w sensie, że będą jakieś takie okrojone. I tak, dziękuję wam bardzo, że oglądaliście ten wspaniały, wspaniałe dzieło sztuki. Dziękuję wam wszystkim za kamerę, za ten wyjazd i łapeczki w górę i subskrypcje oczywiście. To chyba oczywiste, że macie zostawić.